Rafał Mroczek, znany aktor, który przez lata strzegł swojej prywatności, zaskoczył wszystkich ślubem z Magdaleną Czech, finalistką Miss Polonia. Po ceremonii jego życie stało się bardziej otwarte, zwłaszcza w mediach społecznościowych, gdzie chętnie dzieli się chwilami z życia codziennego. Ślub, podróż poślubna na Bali i budowa wspólnego domu to tylko niektóre z wydarzeń, które przyciągnęły uwagę mediów. Jak zmiany w życiu osobistym wpływają na naszą prywatność? Czy dzielenie się życiem w internecie wzbogaca relacje, czy może mieć negatywne skutki? Zapraszamy do dyskusji po wysłuchaniu opowiadania.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Ślub Rafała Mroczka z Magdaleną Czech, finalistką Miss Polonia, wywołał spore zainteresowanie wśród fanów. Od momentu zawarcia związku małżeńskiego, para chętnie dzieli się fragmentami swojego życia osobistego w mediach społecznościowych. Ostatnio Rafał Mroczek, znany z M jak Miłość, opublikował zdjęcie z Magdaleną, na którym zdradza kulisy ich życia małżeńskiego. Potwierdził tym samym to, co ludzie podejrzewali. W maju tego roku Rafał Mroczek i Magdalena Czech, finalista konkursu Miss Polonia, powiedzieli sobie tak. Od dawna celebryta chronił swoją prywatność, unikając medialnego szumu, dlatego wiadomość o ślubie była dużym zaskoczeniem dla wielu. Na ceremonii pojawiło się wiele znanych osób, takich jak Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski. Po tym niezwykłym wydarzeniu para spędziła romantyczną podróż poślubną na Bali. Niedługo później okazało się, że plotki o zakupie domu przez Rafała Mroczkę i jego żonę były prawdziwe. Remont i budowa naszego wspólnego domu mają nas wzmocnić, a nie przynosić nieporozumienia czy stres, skomentował aktor. Magdalena Czech także podzieliła się swoimi przemyśleniami. Dom. Moje dziecięce marzenie jest teraz realizowane. Radość i wdzięczność mnie wypełniają, patrząc, jak nasz sen o domu się spełnia. Wielu ludzi nie ma swojego miejsca na ziemi, dlatego codziennie dziękuję za ten nasz dom, napisała Magdalena. Niedawno aktor z M jak Miłość niespodziewanie udostępnił zdjęcie z małżonką przy okazji ich pierwszych wspólnie obchodzonych Mikołajek jako małżeństwo. Z tej okazji Rafał Mroczek ujawnił ciekawostkę dotyczącą ich rodzinnych tradycji. Mikołajki. Zawsze dostawałem coś pod poduszkę. A jak to wygląda w waszych domach? Skąd wyciągacie drobiazgi? Ze skarpety, z butów. Podzielił się refleksją aktor. Od razu po ukazaniu się wiadomości, fani zaczęli masowo komentować.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.